Your team needed such a game?
Czy pana zespół potrzebował takiego meczu?
I mean, winning, but not only winning, but also winning in the last minute.
Nie tylko wygraliście, ale zrobiliście to w ostatnich minutach.
Yes, today,
For a mental.
Tak, to było wspaniałe.
yes, it was amazing. No, at the end of the game, I think we deserve.
Myślę, że zasłużyliśmy na wygraną.
We deserve. In my opinion, from my point of view, we were better than Real Madrid today.
Z mojego punktu widzenia byliśmy lepsi niż Real, mieliśmy więcej dogodnych szans.
We create more clear chances to score, and I think it's fair the result.
To sprawiedliwy rezultat.
I'm very happy and very satisfied for all the players.
Jestem bardzo szczęśliwy i usatysfakcjonowany. Każdy piłkarz pracował dziś dla zespołu.
Everybody worked for the team.
To dobry dzień, można cieszyć się tym zwycięstwem.
Everybody's generous. So really happy, really happy. Today is a good day for celebrating this victory.
Was it difficult to build up the team after the first goal for Real Madrid, because you are attacking, still attacking, changing positions, but the Real shoot the first goal?
Było trudno podbudować zespół po pierwszym golu dla Realu. Atakowaliście, zmienialiście pozycję, ale to Real otworzył wynik.
Yes, we had to come back the result.
Tak, musieliśmy wrócić do gry. Nie było łatwo, bo Real broni świetnie i jest groźny w kontrataku, ale poradziliśmy sobie jak należy.
It was not easy because Real Madrid defend really well and they are very dangerous in the transition, in the counter-attack. So, but we did really well, really well.
Stworzyliśmy sobie dużo szans.
We create many chances.
Wynik jest sprawiedliwy.
I think we deserve the result is really fair.
Last question. I'm from Poland, so I would like to ask about Robert Lewandowski performance.
Ostatnie pytanie. Jestem z Polski, więc pytam o występ Roberta Lewandowskiego.
Are you satisfied what he showed?
Jest pan usatysfakcjonowany tym, co pokazał?
He has his role in a second goal, but he also shot three times in
Odegrał swoją rolę przy drugim golu, miał też kilka strzałów.
Yeah.
90 minutes. So what is your opinion?
Well, Robert is a role model for all the players.
To wzór dla naszych piłkarzy, przykład, doskonały zawodnik.
He's an example. He's a top player, a big star for the team.
Wielka gwiazda, cieszę się z jego występu.
So really happy. He works for the team.
Robert pracuje dla drużyny, zawsze inicjuje pressing.
He starts always the high pressure.
Zasłużył na gola, ale okej, był dziś zadowolony także bez bramki na koncie.
So he deserves to score, but okay, he was really happy also without the score.